Ja uważam, że Polska się nigdy, nie wiem czy nigdy w ostatnim pokoleniu, z ostatnich pokoleń nic się nie nauczyła z klęsk. Nikt się nie nauczyła z, może też z zwycięstw. Jak tu mówię o klęsce Powstania Warszawskiego, z tego się nigdy, nie, zdaje mi się, nie nauczyła, uważa tą klęskę za zwycięstwo. W chwili, kiedy się nie używa klęskę jako zwycięstwo, bardzo trudno się z tego czegoś nauczyć. Przeciwnie, z tego się uczy, że się jest wiel-, wielkomocnym i wszystko można zrobić i opowiadać różne bajki i tak dalej. E, też się osiemdziesiąty dziewiąty rok, który był dla Polski zwycięstwem, dzisiaj się uważa go jako, jako zdrada, dlatego, bo to nie odpowiada dzisiejszym, e, e, no jak to powiedzieć, dzisiejszym czasom. Że dzisiaj Polska e, coraz, coraz więcej wygląda jak P R L. To sobie część ludzi nie zdaje sprawy w ogóle, że dąży dokładnie do tego samego, co było P R L. Bez sądów, bez, e, bez e, e, wolności, może wkrótce bez wolności słowa, manipulacją e, wyborów i tak dalej.
A powiedz, co, co ty byś nam mógł powiedzieć o naszym miejscu w Europie, w Unii Europejskiej? Czy to jest ważne, żebyśmy pogłębiali tę naszą integrację? Czy struktury i instytucje Unii Europejskiej powinniśmy traktować jak swoje, czy jako obce?
Z pewnością jako swoje, bo Polska bez Unii Europejskiej to będzie znów jakaś niefigura i nic. To w tej chwili jest w Polsce prosperity, się może jutro skończyć i, i nie ma, nie ma za sobą żadnego e, poparcia i politycznego, i ekonomicznego.
A jak powinniśmy budować jako społeczeństwo nadzieję na przyszłość? Jak powinniśmy myśleć?
Nadzieja na przyszłość to jest demokracja. Tylko demokracja, liberalizm, a nie skrajność.
A co jeśli chodzi o tolerancję, o ochronę słabszych? Czy
Naturalnie tolerancji. Liberalizm to jest tolerancja. Nie, nie zaczynać od antysemityzmu, od anty, antyislamizmu, od wszystkiego anty. Anty, kto, ktoś wygląda inaczej, to jest, to, to już e, są wszyscy przeciwni temu, przeciw, przeciwni.